Z teorii FNAFa. Szybko zostaw filmik już po odcinku FNAFa, ponieważ <coughs> ten tekst moim, tak, poprzednim nie powiedziałem wesołych świąt, bo przecież wczoraj był drugi dzień. No tak, obiecałem wam, że powiem to o tym teraz, ponieważ no w przyszłym roku to będzie wytłumaczone już w wersji Dragon, pomyliłem, FNAF Security Ruin, więc prędzej się moimi teoriami. I tak, nie będę też mówił o mojej wersji fabuły. Mi się wydaje, że była wyjaśniona fabuła przez Scotta, ale jak nie była, to mam jeszcze. A jak była, no to przykro, ale ja wolę dalej się powiedzieć swoją. Gra Bonnie. Są kilka. Trzy powody, czemu go nie ma. Pierwsze, Monty. Monty. Wszyscy myślą, że to Monty to zrobił. Być w ekipie, bo wiemy, że ktoś chciał władzę nad drużyną. Znaczy, myślimy. No to Monty prawdopodobnie, tak sobie niektórzy myślą, ale popsuł. Ty. A to moja teoria, okej? Też no, też sobie tak przemyśleć, bo w trailerze DLC, to było w trailerze, zwiastunie po prostu, że z zepsutym Bonnie. Nie wygląda jakby po prostu był popsuty, że po prostu nic wielkiego mu się nie stało, tylko normalnie nie ma twarzy prawdopodobnie. Jest. A ostateczne części dla.
No, dla kogo, no. Williama. Niektórzy to nie są. Pierwsze, najbardziej prawdopodobne Monty go zniszczył. Później części dla Williama, że po prostu części Bonniego dla Williama. To też jest wyjaśniający wygląd Williama. No to jest chyba potrzebne, żeby no królik jest potrzebny, żeby odnowić królika. Kopiarę wiecie co. No i popsuty. To, ale nie musicie myśleć. To jest moja popsuty. No i tyle. Tyle. A, tak. Dalej. No tak. Na Williama. Czemu akurat część Monty? No ogólnie chce przyjąć kontrolę nad ekipą, to musi najpierw do niej dołączyć. Do ekipy Freddy'ego, żeby dołączyć, więc musi najpierw dołączyć. Więc to są takie, co już przypuszczają, że był popsuty. No proszę was. Czemu nie? To jest taka przypuszczająca teoria. Nie ma. Nie, jest jedno. Skoro popsuty, no więc wiecie, no jakby nam nie powiedzieli od razu, czemu się stało, co się stało z Bonnim. Dla fanów teoria. <coughs> A kiedy mnie po prostu ja zastąpili go Monty. Bo względem mnie wcześniej nie było Montiego. Bo niemu coś się stało i zastąpili go po prostu Montym. Ale co to wie, Monty jest agresywny. Głupio agresywny. Ale zaprawdopodobnie tak, nie przypuszczam mojej własnej teorii, ale to jest no, według mnie. No, tak, ta. No ta kurde, ta, ta, ta. No, niestety macie to odwrócone, ale mam nadzieję, że jakoś się doczytacie. Nie no, w sumie to tak.
Chodzimy po pizzerii. Do Pizzaplexu. Pizzaplex to nie jest pizzeria, tylko tak bardziej taka galeria, ale no nic. A, to widzimy pokój Bonniego. No i Freddy mówi, niestety już go. I no możemy przypuszczać, że już Bonnie istnieje, ale dlaczego? Proszę was, tak w ogóle to skąd wzięliście to, że Bonnie miał takie okulary? Ja błagam was, skąd wy to wzięliście? Dlatego jak Monty, on w ogóle na tym zdjęciu nie pasował w ogóle do ekipy. No ja was błagam. Kurde, Monty go nie. To możemy odwołać, sobie teraz tak pomyślałem. Sobie tak teraz pomyślałem. To jest najpoprawniejsza teoria. Bez bata, kurwa. Mam nadzieję, że to jest niepoprawna teoria. Tak samo jak to. To najpoprawniejsza teoria. Tak wyleciałem teraz z tym Bonim. Nie mówię, że Bonnie ma takie same okulary. Błagam. Jak ci tak wytłumaczone, no to imię boskie was pogłos. Skąd widzicie te wasze pokazane zdjęcia wyglądać jak Bonnie takie, o, stwórzmy takiego okulary i wszystkie. Nie no, błagam. Skąd naprawdę użyję w na Stop Love? Ale... Jezu. Napiszcie mi w komentarzu chociaż parę dobrych argumentów. No nie wiadomo. Po prostu nie wiadomo. Napiszcie mi w komentarzu. Ja się tak wkurzam troszkę. Nie wiem, czy się zbytnio nie.
Spodziewajcie się z tego, że będę używał teorii dobrymi faktami. <coughs> Ale swoich nie będę potwierdzał, bo dla mnie twoje są niektóre to poprawne, niektóre takie, co nie ma, nie umiem potwierdzić, a niektóre takie po prostu nie mają dla mnie sensu. Ale nadzieję, że nie będziecie mnie hejtować z jedną to, że jestem dzieciakiem. Z dzieciakami nagrywają o FNAFie. Więc to.